Na sam koniec, żeby się wyżyć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Kto jest ze mną?
Ja jestem. Like, sub, Twitch, T V, slash jak link w opisie, polecam serdecznie.
O, wow! Jest spocony A B, no dobra.
O, dostaliśmy cukierek.
O, i cukierek. No dobra, niech będzie.
O nie mów, mordaj!
<laughs> O, ale ja mogę...
A, nie działa.
A. <laughs> No dobra, ja globalnie teraz mówię. No to macie przeki przekichane, jestem S C P-kiem potężnym. No i tak. Nie wiem, ile to jeszcze będzie trwać.
Już chyba się skończyło.
Dobra.
Dobra, skończmy to szybko po prostu.
<laughs>
<laughs> Już zabiłem ochroniarza.
Dekontaminacji strefy niższego nadzoru rozpocznie się w ciągu piętnastu minut.
Okej.
A,
Wszystkie substancje biologiczne należy
Nie, to damy sobie pożyć tym w lajcie, bo też jest
nie,
usunąć, aby uniknąć
krótszy
nie, no co, to
ich zniszczenia.
w sensie.
skończmy to. <laughs>
O!
Nie, nie pocimy się.
Ej, bo mnie związałeś, ja nie mogę zamknąć drzwi.
Dobra zabawa.
Cześć, A B. Ale się pocisz, A B, ale się pocisz, A B, wygrywasz grę. A B, pocisz się.
Ej, bo on ciebie może stąd dziabnąć. On ciebie może stąd dziabnąć, uważaj.
Eee, tam A B by tego nie zrobił, no co ty gadasz?
Ale A B się poci przecież, to by zrobił.
A.
Nie no, A B.
No chodź tu. Okej, pa!
A B. Nie umiem skakać po tych
Dobra.
Powodzenia!
płotkach, przykro mi,
Kampię tu na
<laughs>
cześć.
niego.
Co tam?
Mam Mimira.
Może się uda tym razem.
Bez przerwy? A nie wiem.
<laughs> Cześć, A B.
A chyba...
<laughs> Dobra, <laughs> zabiłem jednego.
Słuchaj, jest niekomfortowa... O kurczę, ja mu mordaj, ja pierdzielę, najgorzej, zapomniałem o tym totalnie.
Nie pamiętam.
To było śmieszne.
Jest niekomfortowa sytuacja A B ogólnie bardzo. A, jednak mnie nie dosięgniesz.
Nie no, sięgnąłbym.
Uf.
O, proszę. <laughs> Nie chciałem go po prostu zabić, ale... Tak szybko. Ale no cóż. Dobra, zabiłem Mimira.
Okej.
Nie no, bo stanąłem przed nim i takie, o, takie mówi, o, to mnie nie dosięgasz, fajnie, ale tak naprawdę po prostu nie tepnąłem się na niego, tylko przed niego, żeby dać mu chwilę jeszcze pożyć. <laughs>
<laughs> Dobra.
Ale skoro zaczął tak mówić, to mu udowodniłem, że jednak mogę.
To idziemy do lighta.
Pozwól mi uciec, błagam, pozwól mi uciec. Jednak puść mnie! Puść mnie jednak!
<laughs> Poradzisz sobie.
<laughs>
Czemu w moją stronę? Kim ty jesteś, że tak mnie, nie, że mnie tak
O, <laughs> słyszę cię.
Kim jesteś, że mnie tak nie lubisz?
<laughs>
No to ja. Tylko ja.
Hej, pa!
Kurde, nie mogłem się tepnąć. Tutaj jest tajemniczy.
Nie!
<laughs> Jak się, jak się cieszył.
Aha, dzięki.
Jaki był szczęśliwy!
Oj.
Ten śmiech.
Oj.
Oko, tylko godzinka przerwy.
Jo, to się świetnie bawi.
Dobra.
E, więc no. Powiem tak. Ej.
Boże.
Ja posłucham.
Aj, kurczę.
Ale dalej. Miód dla moich uszu.
Otwieraj.
Głupie.
Jak kserokopiarka, ty coś drukujesz?
O matko.
Wklej po prostu zdjęcie drukarki i dawaj, puść to teraz.
Ja to się bawię, no.
Boże. O Boże.
No normalnie wstawić zdjęcie drukarki, to puść.
Go.
O kurde.
Hejka. Hejka. Hejka.
Nie mogę, tak to mnie, mnie to tak
Hej, pa! Hej, pa!
Hejka.
bawi.
Hej.
Hejka.
No nie, no wybieg na dwóch kolach, no.
O wow. O Bożeż ty mój.
O.
Hej, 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 pa!
Idę z drugiej. To byłby, muszę to wstawić jako dźwięk donate'u na jumpscare'a po prostu.
Co on odwalił?
Na horrory.
Nie wierzę. A.
O wow, naprawdę.
Mobilna formacja
Ta.
O nie, M T F-y
operacyjna Y
O Bożeż ty
weszły.
oznaczona Pogromcy
mój.
Wow.
No nie wiem, czy to ma sens go gonić.
Duchów Charlie dziewięć wkroczyła do placówki.
Gdzie on poszedł?
Ty, jak on cię ominął?
Natychmiastowy personel
No właśnie nie wiem.
Przecież on tu jest.
włączony jest na postępowanie wraz ze standardowymi
Był tam?
Gdzieś tam był, no.
protokołami bezpieczeństwa, dopóki oddział
No to musiał być
Matko.
M F O nie dotrze do waszego miejsca.
szybszy. Tak jak ja tutaj szedłem, to nie złapało mi go.
Pozostałe do zabezpieczenia dwa podmioty S C P.
Dobra, chuj w to.
O, popłakałem się ze śmiechu.
Uwaga! Dekontaminacja strefy niższego nadzoru rozpocznie się za dziesięć minut.
Dobra, idę do Heavy. O kurde.
Dobra, też idę.
O.
Jak znajdę.
To był, to byłby dobry dźwięk tego. Możesz to jakoś pobrać, ten dźwięk?
<laughs> Chciałbym.
Kurde bela, to...
<laughs> Ale masz na odcinku jak coś, możesz stamtąd pobrać.
No ja to muszę wyciąć jakoś. No. A tylko jako dźwięk, muszę to przerobić na M P trzy. Ja to sobie wstawię jako dźwięk horrorowy.
<laughs>
<laughs> Na horrory, żeby dźwięk był po prostu dźwięk tajemniczego.
Oj, oj.
Na alerty, na, na donaty z horrory.
No nie, no na dwóch kolach jest, to ja nic nie zrobię.
A gdzie jest?
To ja nie zesrałem się pod ulepszarką, powinienem się zesrać. To jest w heavy.
O, chyba widzę. Biegnę. Ale daleko dość.
No kurde, no nie mogłem. No i straciłem tarczę.
Dajcie medy, dajcie medy.
Dobra, idę.
Dobra, tajemniczy nie żyje.
No zaraz.
Dobra, Bartosz się też poci. Ja tu mam to gdzieś.
To jest to Badnikaro. <laughs>
Weź go!
Idę, idę. Ale bad, no, Badnikaro mi w plecy strzela. Idę naokoło. <laughs> Tu poszli.
No tak, bo to Badnikaro, zapomniałem.
Kurde. No. Jedyny ochroniarz. Czemu nie mogłem się tepnąć? Tak głupie. No jeszcze, <laughs> wow.
<laughs> Dobra. <laughs>
Eee, dziękuję, Elizabeth.
Ejka.
Cześć eybi, coś mnie ominęło?
Eee, zaraz będzie przerwa.
Ejka, ejka, ej, ejka, ej, ejka.
To cię, to cię dopiero ominie. <laughs> Dziękuję ci bardzo. Piąteczka dla ciebie, Elizabeth.
Czy my go zabiliśmy?
Zaraz zapiszę cztery minutki. I witaj, Erwal, hejeczka.
Czy my go zabiliśmy?
Za chwilkę idę na godzinkę przerwy i potem idziemy na agro. Nie no, ponad sto godzin było już. Ale ogólnie wcześniej...
Nie wiem, czy ktoś tam pojechał, czy nie.
Ja też nie wiem. Pewnie Badnikaro.
Ja to kliknąłem chyba.
Um, wcześniej no... No wszystko jest pod wykrzyknik plan, co jest, e, co było dzisiaj.
Ejka.
Jeśli coś cię interesuje, to...
Czy my go zabiliśmy?
Jeśli coś było wcześniej, co cię interesowało, to pewnie cię ominęło. <laughs> Jedna osoba znowu została. Na pewno śmieszny dźwięk e, tajemniczego cię ominął.
Mniam.
Jego śmiech.
A, jedna osoba. No to Badnikaro pewnie gdzieś się kampi.
Tajemnicza kopiarka. <laughs> Tak. No nie wiem, gdzie on jest, ale znowu został jeden target i znowu będziemy...
Checkpoint się otworzył, to ty?
O ja, tak.
Karamba.
Idę na outside, może otworzyli tego.
Słyszałem za checkpointem.
O.
Ale w sensie w heavy czy w entrance'ie?
Ale nie zdążę. Strzela do mnie. W heavy, w serwerowni.
Biegnę. Badnikaro?
Ta chyba, nie wiem, nie dogonię go. Za chuja.
A, Badnikaro.
A bo to za mną jesteś.
A, myślałem, że właśnie on idzie w tę stronę. Dlatego speeda wyłączyłem.
Karamba rzucił mi flesza. Nie wiem, staram się go tajemniczym jakoś przekabacić.
Mhm. And... Wezwał windę, trzeba mu odesłać. A nie, on odesłał windę. Ważne. Dobra, lecę na niego z shiftem. No nie jestem w stanie się tam wtepać.
Idę naokoło.
No idź, idź. Skończyła mu się amunicja, ale loaduje. No i strzela dalej. No to poszedłeś naokoło rzeczywiście.
No, bo się nie dało inaczej.
O, wow. Kurde bela, no.
Poszedł do ciebie, poszedł do ciebie!
Widzę, widzę. Zamknąłem mu drzwi z tej strony. Będzie szedł w swoją. No. No czemu coś się wtepałem?
Ile tego? <laughs>
No.
Ile on oberwie hitów? osiem hitów już oberwał! Ile on ma życia?
No i... Jeszcze się C I zrespiły.
Ja pierdolę, co się dzieje?
No. Mrugacz nie działa, no.
Są już te C I jak coś.
No, słyszę. Czemu nie mogę srać? Po czym się sra? O, dopiero teraz się zesrałem. No gdzie on poszedł zaś?
Poszli do lighta.
Wow, po co?
Nieźle. A ja wiem.
Dobrze wam idzie, S P ki.
Nie, no szkoda gadać, nie da się z nim. Mrugacz nie działa.
Badnikaro cały czas ucieka.
To tam tajemniczek, kserokopiarka.
O, o!
Aha.
No, no, <laughs> nie słyszałeś, jak to brzmi, jak drukarką byś robił.
Mam globalny czat włączony, ja was słyszę, hejterzy.
No ja wiem, dlatego do ciebie mówię.
Ale hejter tajemniczy.
Dobra, dwóch zabiłem.
No ile on hitów wyrwie?
Wow, on jeszcze żyje.
Dobra.
A. Ale zabij Lukoil. Dobrze.
No dobra, to sobie wezmę.
Jest w tym mikrohidzie.
Wow.
To mu tortury włączę.
<laughs> Ja odejdę może.
Przeszywa późny deszcz. Przesz na wskroś, gdy wrzeszczy ktoś, słysząc śmierć.
Boli cię coś?
Kości odbył tę straszną noc.
Nie dość, że ten mam globalnie wysłane.
Nie mogę.
<laughs> Ja nie mogę słyszeć, co ja mówię, bo ja słyszę to globalnie.
A orły wieńczą mnie.
Nie mogę, to jest tak świetne.
Nie mogę.
Ja to tajemniczy, mam nadzieję, że się nie obrazisz, ale ustawiam to sobie na tego, na dźwięk strasznych donate'ów na horrory.
Spoko, weź sobie jeszcze na budzik ustaw.
<laughs> Ale to mogę, mogę, no.
Będziesz miał jak wstać.
Dobry pomysł.
Nie da się.
A, po prostu nie tak dostanę donate'a z takim, takim śmiechem, takim.
No i pięknie. A jest jeszcze więcej takich śmiechów.
To...
Za mogę później powysyłać, co się działo.
O, kurde, Bela, to mnie to bardziej przestraszy niż gra. A czy ta osoba w środku może wyjść w końcu?
Ja nie wyjdę.
Kto jest osobą, która jest w środku?
Nie, nie, nie.
A ja wiem.
A, to Barto.
Barto jest jajem, a...
Barto, powiedz, dlaczego się śmiechy?
A Badnikaro żyje?
Bo ten się śmieje.
A, to też nie słyszę.
Badnikaro żyje?
Ej, sandwich, odliczanie jest.
No nie, no kurde, trzy lata będziemy grać. Czemu laścik zawsze musi być taki długi? No już by się to skończyło dawno temu, gdyby Badnikaro wcześniej z tej ulepszarki wyszedł. Gdybym umiał srać. <laughs> Kółko zrobiłem tylko.
W końcu wyjdzie.
Tak się chyba nie da wyciszyć. A nie, jak wyciszysz gracza, to chyba wyciszasz też jego dźwięki.
Ta, niestety.
No. Kurde bela.
Ale to psucie dobrej zabawy.
No niekoniecznie, jak, jak słyszę Delvexa, który mówił Worda, to, to od razu wyciszam. <laughs>
<laughs>
No, robię kółka, nikogo to nie ma.
Dobra, idź sobie, czekaj.
Strefa niższego nadzoru została zablokowana i przygotowana na dekontaminację.
Aj.
Usuwanie substancji biologicznych zostało rozpoczęte.
Ta gra się nigdy nie skończy. Bo się kampią.
Czekaj, może się da zbejtować.
A ja...
Tam się... A nie!
Co się stało?
Kurde, bo włączyłem dźwięki C I-ów daleko, włączyłem ten i otworzył to na chwilę.
O wow.
Aj, ale nie zdążyłem wbiec mu tam.
Ale trolling poszedł.
Wow, to Vexi strollował.
Kurde.
Dobra, on może tam wyjść, bo ta runda będzie trwała w nieskończoność.
Ej, pamiętaj, ej, jak coś, to macie jeszcze dwójkę rebelii, sobie szukajcie.
Wow.
O, już nie.
No właśnie szukam, ale... O wow.
<laughs> Jednak nie.
A, bo inni rebelianci byli.
Pogromcy duchów Yankee trzy wkroczyła do placówki.
Eee, no, ale biegałem po całej placówce, nikogo nie było, no.
Cały pozostały personel proszony jest o postępowanie ze standardowymi protokołami
No teraz już dwójkę zabiłem, no fajnie.
No super.
bezpieczeństwa.
Ale dopiero teraz.
Kółko wokół, kurde, całego...
Oddział M F O nie dotrze do waszego miejsca.
Mm, całego heavy zrobiłem trzy razy.
Pozostałe do zabezpieczenia dwa podmioty S C P.
I akurat ich nie było.
<laughs> A Barto tam nadal musi uciekać.
O wow. O, w końcu kogoś znalazłem. Już mi się nudziło. A kurde, takich znalazłem, że zaraz mnie zabiją. No naprawdę, zaraz zginę.
A gdzie jesteś?
No chyba po...
W entrance'ie.
Wow.
Ej, wiek, ty wiesz, że możesz, nie musisz go zabijać, co nie?
Nie. Ja go muszę zabić.
No to umieram.
No dobra, jeżeli chcesz go zabić i chcesz tam czekać jeszcze trzy minuty do detonacji głowicy. No, twój kolega zginął, by the way.
Weksy mi nie pomógł. <laughs> Nie mogę. Z tym dźwiękiem, nie. O, umieram, jak go słyszę.
Ciekawie.
<laughs> To było takie...
Ach, ten globalny interkom boli mnie.
To było takie śmieszne, jak ginąłeś, tajemniczy.
Ale słyszę wszystko. Tak.
To było tak zabawne, taki szczęśliwy byłeś, że uniknąłeś go
Został nam Chaos. No tak.
No wiem!
i wyskoczył i cię zabił.
Czy jeszcze Doga.
O, jeszcze ten <laughs> dźwięk. Ten śmiech.
Człowiek rozruba.
Teraz ci wyślę jeszcze jeden y, śmiech, który miałem.
Chaos.
Ojej.
No nie, nie wyszło. A miałem dwie bronie. Kurde. Dwa L P M.
O wow, co Vexi robi na zewnątrz?
Wysłałem, y, wysłałem ci na P W tego, link do śmiechu. Niestety to jest jako mem, a nie jako oryginalny klip, ale pasuje idealnie.
Ok. Potem zobaczę. Dobra, cięcie robimy. Dobra, koniec rundy.
A głupota.
M T F-y wygrali.
Dobra, no.
O.
Musiał mi Badnikara na koniec zostać.